O, wiadomo co.
Hejka kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony MrCodeRick. A to jest Ghost Recon. Czemu trzymałem alt? Czemu ja trzymałem alta?
No właśnie nie wiem, zdziwiło mnie trochę, może nie wiem, chciałeś tak przy wszystkich.
<laughs> Nie, to nie było specjalnie. Przypadkowo. Subpen, ulubiona mapka nasza. Chociaż w końcu mapka. Na tą mapkę.
Ej, dodajcie do szturmu, jak tam macie miejsce.
No już mam niestety pełen szturm. Bierzemy Recona. Recon. Dobiłem do 50 poziomu, ale myślę, że w Reconie będziemy grać. Ostatnio grałem <laughs> Assaultem i wyszło, słuchajcie, jak wyszło, no porażka, jakaś paranoja. Ale tu mam, słuchajcie, jakieś 3...
<laughs> Stawiam na dwie wygrane rundy.
W drugim oddziale masz na dole 3 osoby z tego samego klanu.
No i jedną my troszeczkę wyżej, jakiś czwórka w takim razie.
No to czwórka.
Czyli będzie ciężko.
Ta. Ale na szczęście to już nie są ci sami co poprzednio.
No zawsze mogą być gorsi.
Jasne, ale przed chwilą z Adusiem grałem taki mecz, że lepiej nie mówić. Dobra. Lecimy, kochani, lecimy.
To co, rywalizujemy kto pierwszy?
No ja mam nadzieję. Oni jeszcze nie zeszli, oni na punkcie siedzą. Uuu, Shrek 75 ma niezłą broń. Ale się szybko obudził, że metro chce. <laughs> No chyba teraz to napisał. A bo ja tak to późno czytałem.
Ty tarcza czy smaży?
Wiesz co, nie wiem, ale zabił ja nieźle. W końcu.
A, ty masz skan, ja myślałem, że ty.
Wiesz, assaultem i tak dzisiaj idziesz, lepiej nie mówić. Tam był granat, chciał wybuchnąć, ale mu się nie udało. Lecimy, kochani, lecimy!
Ja standardowo z lewej granat i wbijam do nich na tarczę.
To ja od razu będę skanował prawą stronę.
Ja mogę posmażyć.
To co, kto smaży?
Butapera.
No moja mama w kuchni smaży.
Okej.
Securing Alpha.
Czekaj, nie ma jeszcze.
Może żeby nie pochlapała. Albo rzuć jej nejda.
Za mną!
No to niech ktoś tam wbija. No i super, z góry, z góry, z góry.
Góra, góra, góra!
Z góry bije.
Plecy będzie robił z góry.
Alpha secured.
No jak ładnie.
Dobra,
Przyjęcie.
Ja u nich w tunelu posiedzę.
biegnę.
<clears throat> Ładnie, bardzo ładnie, słuchajcie, zagraliśmy.
Losing.
Macie, za tunelem wy macie, ja nie mam jak sięgnąć, no.
Dobra, gościu za tunelem nie żyje.
Securing Alpha.
Oła, oła, oła. Cholera. Trzeba teraz trochę poczekać, aż się urządzenie naładuje. Tam nie idźcie, słuchajcie. O, plecy robią z lewej, plecy, plecy z lewej.
Jogi bez bubu coś się pytał o mnie?
Mówię...
Już.
Losing Alpha.
No co? Mhm, dobra. Jaki jestem? Drugi jestem.
Jaki jogi bez bubu? Gdzie ty jest?
Nie, ja się pytam, czy pytał coś o mnie, bo odszedłem od was.
A, no! A nie, ty, faktycznie tak kojarzę Nika, nie?
Ło.
Osłaniaj mnie, koleś.
No nie strzelać teraz. Co?
A, nic już. <laughs>
Panowie, tracimy punkt. Tak na marginesie.
Specjalnie, żeby punktów więcej nabić sobie.
A, chyba że. Wow! Okej, kochani, przepraszam bardzo za takie niezbyt ciekawe cięcie.
Kurde, no plecy, plecy z góry ciągle ktoś.
Po lewej jest dwóch.
Z lewej i z prawej. Troszkę im.
Tam jest snajper.
Kurde, nie zdążyłem paść, no.
Okej, dobra. Ojej, ojej, ajajajaj. Trzech jest po lewej.
Mogę pohitować z góry, ale coś...
Bic, uważaj.
No i zabili Blitza.
Securing Alpha.
No bywa. Jak to tam wygląda? No nawet nieźle.
Hitować lewą, czy nie?
Wiesz co, nie, ogarnięta jest chyba.
Ja siedzę na lewej i skanuję, to tam wiecie, czysto jest. Górę robią, plecy robią, będą robić plecy z tyłu, z tunelu.
No to ja piję.
Ło kurde. O kurde, ja się nie mogę czasami wysłowić, słuchajcie. Lecimy.
No plecy, plecy, kurde.
No mówiłem, że będzie robił plecy z tunelu. Jak?
Czekałem na niego, ale nie w tym miejscu.
AP jest środkiem.
A gdzie on? Górą zeskoczył?
Wydaje mi się, że tak. Ojej.
To naszym tunelem już zgodzić.
Alpha lost.
Kurde. Aj. Dobra, okej. O, mam asystę, miło. Aduś, wyprzedza mnie znowu. Czemu tak?
Że ja go nie zabiłem.
A kto cię za... Właśnie, jak tam przeciwna. Oni tam, kurde, więcej punktów mają.
Leci, leci górą, leci górą, uwaga. Dobra, zdjęty Aduś.
Mój skan uratował.
Widać, że się Aduś w dobrym klanie się uczyłeś.
Securing Alpha.
O, w dupę, w dupę, jeżo. Ile tu amunicji mam? Ja pierdzielę.
Dobra, biję tych w prawo polecę. Kurde.
Góra leci.
Losing Alpha.
Jak tam góra?
Nie wiem, ja jestem na dole.
To ciekawe.
Przeskanuj mi lewą stronę. A, dobra.
Securing Alpha.
Bliz po prawej. Oj, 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 o!
Kurde, no nie mówcie, że go nikt nie zna.
Heavy casualties inflicted.
No.
O, dobra, tam jest ten. Przyda się. Okej. Prawa jest czysta.
Alpha secured.
Wow!
Co ty, banie rozwaliłeś?
No jak tak jakoś. Plecy będę im robił. Kurde, kurde, jednak nie, zabili mnie. Z respa swojego.
Losing Alpha.
Ja wbiegam też na górę.
Securing Alpha.
Górą biegnę.
Na górę ktoś tam szedł, więc uważaj. Jeden idzie tunelem, więc macie prawie czysty tunel.
Aduś pilnuje, to czysty. <laughs> Nioch, nioch, nioch.
Czekaj, czekaj, ja... Kuźwa!
Nie wyprzedzisz mnie, nioch, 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 nioch.
Znowu to samo! Filmie. Ścinki będą. Mamy punkt przejęty. Ja zeskanuję, a co? Ogólnie czysto jest.
Jest u góry jednak ktoś jest jeszcze.
O, pięknie. Yeah!
A kto tu był najlepszy?
Oj, cichutko, cichutko.
A! <laughs> Nagrywasz to?
<laughs> O ty. Ale jestem zaraz za tobą. Słuchajcie, gramy Reconem, nie ma w ogóle innej opcji.
8 fragów, a ja 16. Nioch, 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 nioch. <laughs>
No, był taki jeden mecz, gdzie ci skopałem dupę i była runda, gdzie wygrałem. Byłem wyżej od ciebie. Tak, Aduś, to było na tej mapce. I to było na tej mapce.
Ale dzisiaj ci nie pozwolę. Wiem, wiem, oglądałem.
Jak grałeś, to musiałeś oglądać.
Losing Alpha.
Bańka na lewą stronę biegnie.
Securing Alpha.
Kurde, źle odpaliłem, bym go porobił, dobra.
A już prawie za tobą leciałem.
<laughs> Ale nas zjechali.
Myślałem, że szybciej mi założy i kurde, byłem wystawiony.
O, ci sami mnie zdjęli. Moja tarcza.
Znam ten ból, jak się naładuje i wszystko w dupę idzie.
Dobra, zaraz będę grał. Całe szczęście, że mi szybko zdjęli, to jeszcze mam prawie świeżą.
Dokładnie. A, całkiem.
Alpha lost.
Okej, dobra. Aj!
Securing Alpha.
Dobra, wbijam tych dwóch jeszcze. Gdzie oni są? Jeden.
Tarczem.
No pewnie któryś tam zaraz wybiegnie, nie? No bo nie ma takiej chyba opcji za bardzo. Jak lewa strona.
Alpha secured.
Uuuu.
Lewo?
Po lewej stronie tam jeden gościu siedzi, nie? Nie? No. Adu, znowu jesteś pierwszy. Uuu, Silver Ghost.
Dobra, gdzie w tunelu, czy gdzie? Czy nie? Za blachą?
Patrzcie na ten granat, patrz, patrz uważnie, patrz teraz. A!
O, tak obiecywałeś, a...
Dobra.
Po lewo sobie leżą, jak coś środkiem wbijcie na punkt i zdejmijcie ich.
No właśnie idę. Kurwa, z góry jeszcze był, ła. U góry, u góry, uwaga, pilnuję na schodach.
Dalej ta dwójka sobie leży i gapi się na mnie po prawo, więc środkiem się wbijajcie i zdejmijcie. O, dobrze, dobrze! <laughs>
<laughs> To było piękne!
Nie da się tak łatwo wbić, bo...
To mi się pięknie na ciebie udało. Uuu, wyprzedziłem. Aduś, jestem wyżej od ciebie, kochaniutki. <laughs>
Bo ci info dałem.
Ale akurat, wiesz co, zorientowałem się po czasie dopiero, wiesz, jak mi to powiedziałeś, więc tak robiłem im plecy jak leciało, nie?
Mi miałeś asystę do...
No. Dobra, skanujemy lewą stronę.
Gdzie ta bańka? Gdzie, gdzie, gdzie?
Kurde. Uwaga, w tunelu tam na końcu jest. Bańka w tunelu idzie.
Bańka po prawej.
Losing Alpha.
Zgadza się.
Dwóch jest po prawej przy tunelu, ich. A.
A nasz tunel?
Tak w ogóle na marginesie, już mi się tego mogę tak zrobić. Ja domyślam się, że ta kamerka pewnie właśnie teraz mnie przed chwilą widziała, jak widziała, ale ja nie jestem w stanie nad tym panować.
Alpha lost.
Biegnę do tunelu, obstawka, obstawka.
Dobra. Straciliśmy punkt, ale biegniemy do tunelu. Brawo. 2 na 10. Okej. Klok, ja się nawet zeskanuję, wiesz? Kurde.
Securing Alpha.
Też zeskanuję i co?
Losing Alpha.
Po prawej blitz.
Tarcza biegnie.
Securing Alpha.
Kurde! Fuck. O, jestem pierwszy. Ło, kurde, co to się stało? W ogóle w zasadzie trzeba więcej skanować, bo mam mało asyst przy urządzeniu. Aduś. Jej, 5 punktów różnicy.
Losing Alpha.
No to lecimy, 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 kochani, lecimy. No ładuj się szybciej, gro, bo Aduś zaraz, no już, kurde ma. O, kolejne 2000. A byłoby tak blisko, abym wygrał ten meczyk. To jest w ogóle chyba druga runda, nie? No dokładnie.
Po lewo sobie leżą, jak ktoś by chciał.
Securing Alpha.
Uaa!
Uwaga, z tyłu, z tyłu, z tyłu.
Wow.
Overtime.
No jest super. Mamy dogrywkę.
Securing Alpha.
Ile mam? Mam jedną asystę przy urządzeniu. Kurde, a czemu tak słabo? Na tym mapie tak naprawdę...
Tak się cykam, że mnie wyprzedzisz.
Alpha secured.
No bój się, bój się.
Losing Alpha.
Łe, mam asystę tylko w przechwytywaniu. 200 mam punktów.
AP.
Skanujemy prawo.
Securing Alpha.
To wejdzie, to musi wejść.
Biegam tam.
A, kurwa.
Góra, góra, góra. Plecy będzie robił. Behind. A może nie, bo nas ten... <gasps> Przegramy.
Losing Alpha.
To chyba w tym momencie to będzie ten, dogrywka, nie?
Dobrze, niech to przejmią.
No w sumie... Skanujemy.
Overtime. Alpha lost.
O.
Securing Alpha.
No, klej się do tej osłony, ja pierdyle. Hee, frajer.
Alpha secured.
Bańka po lewej. Pięknie. Asysta. Łe.
No dobra, idziemy tutaj.
Mogło cię wysadzić. <laughs> Zostaw mi go, zostaw.
Mój! Mój! O, spierdzielam.
Idź tam dalej, idź, idź. O, bierz tarczę. To bierz, wychyl.
Heavy casualties inflicted.
No dobra, o, będzie pięknie.
Nie, nie, nie wygrasz. Nie dasz rady. <laughs> Ni chuja.
<laughs> Trzy amunicje mam broni. O.
I prawidłowo.
Co mi zarąbał flaga.
O. No, dużo brakowało. No to co dużo. <laughs> Fajny kurde meczyk, Recon najlepszy. Recon the best. Gram jeszcze jeden meczek z Adusiem. Kurde, ale fajnie. Teraz słuchajcie, wyszło. On 9, no 14, no 5 więcej zabił. Ale ciekawie, słuchajcie. Sorry za cięcie, ale jak wciskam Alt i Tab, no to taka dupa, nie? Dobra, naprawiamy, oczywiście. A ja się z wami żegnam. Dzięki za wasz czas. Jeżeli się podobało, to wiecie co. Łapka w górę, subskrybujecie, komentujecie, oceniacie i do następnego odcinka. Na razie, cześć, cześć, pa pa.